Określ dziedzinę funkcji f i naszkicuj jej wykres. Przykład C. Żeby wyznaczyć dziedzinę, należy wyznaczyć zbiór tych argumentów, czyli x-ów, dla których funkcja ma sens. W naszym przypadku mianownik nie może być zerem, bo przez zero nie dzielimy, czyli x minus jeden nie może być równy zero. W takim wypadku x nie może być równy jeden. Dziedziną funkcji jest zbiór liczb rzeczywistych bez jedynki. Muszę naszkicować wykres funkcji, czyli tak jak w poprzednich przykładach będę przekształcała do takiej postaci, żeby wyznaczyć tak zwaną funkcję wyjściową oraz wektor przesunięcia. Nasza funkcja f od x równa się x plus jeden przez x minus jeden. Zapiszę sobie w liczniku to samo wyrażenie, które stoi w mianowniku, czyli x minus jeden, po to, żeby skracać później ułamek. No ale widzę, że żeby ta funkcja miała tą samą wartość, to muszę jeszcze dodać dwójkę, żeby to później było wszystko równe x plus jeden. Zapiszę teraz te dwa ułamki na oddzielnych kreskach ułamkowych, czyli x minus jeden przez x minus jeden dodać dwa przez x minus jeden. X minus jeden przez x minus jeden to jest równe jeden. Czyli mogę zapisać tą funkcję jako dwa przez x minus jeden plus jeden. Moją funkcją wyjściową, którą muszę naszkicować, jest funkcja dwa przez x. Ja ją stąd odczytuję. No i widzę, że muszę ją przesunąć o jedną jednostkę, jak jest minus, to w prawo i o jedną jednostkę do góry, czyli o wektor jeden, jeden. Zanim zacznę przesuwać funkcję, najpierw przesunę asymptoty, asymptotę pionową o jedną jednostkę w prawo, czyli oś y o jedną jednostkę w prawo i asymptotę poziomą o jedną jednostkę do góry. Teraz przesunę każdy z punktów wykresu o jedną jednostkę w prawo i jedną do góry.
O jedną w prawo i jedną do góry. Jedną w prawo, jedną do góry. U mnie jednostka jest na dwie kratki. Przypominam, jedna w prawo, jedna do góry. I łączę ze sobą te punkty. I tak samo druga część wykresu. Jedna jednostka w prawo i jedna do góry. Jedna jednostka w prawo, jedna do góry. Jedna jednostka w prawo i jedna do góry. I łączę ze sobą punkty. Dziękuję.